Barcelonie nie widzieliśmy dośrodkowań. Dlaczego? Bo nie było takiego snajpera, który czuł się swobodnie w tym.
Już zagranie do Lewandowskiego, Lewandowski minął bramkarza, Lewandowski! I tak, trzecia minuta spotkania i w końcu jest pierwsza bramka Lewego w barwach Barcelony!
Alejandro Balde, Alejandro Balde, Balde, gol! Robert Lewandowski otwiera konto bramkowe w La Liga po siedmiu latach. Kolejny Polak. Jest Pedri, Pedri podaje w obręb szesnastki, szansa i gol, i gol, i gol! Robert Lewandowski zdobywa bramkę numer dwa.
Bardzo rozsądnie do Rafinhi, Rafinha, dośrodkowanie. Będzie okazja, piłka w siatce! Robert Lewandowski, pierwszy gol na Spotify Camp Nou. Ousmane Dembele. Jeszcze zachował dużo sił Dembele. Lewandowski. Lewandowski gol! Co teraz zrobił Robert Lewandowski? To był geniusz! Absolutny geniusz! Rewelacyjna akcja Ousmana Dembele i Roberta Lewandowskiego.
Ataki pozycyjne, teraz zagranie kapitalne! Lewandowski! dwa do zera! To jest ten moment! To jest ten błysk! To jest Robert!
I Roberto Lewandowski, Lewandowski! Tak, Robert Lewandowski! Bez faulu gramy dalej, odbiór Francuza, Dembele, wyłożona piłka do Roberta Lewandowskiego! Tak jest!
Kazachstańskim Tobolem Kustanaj.
Lewandowski!
Sekundy, kiedy Bellerin, chyba nie było spalonego. Rafinha, Rafinha, gdzie ta piłka? Robert Lewandowski, dwa do zera, najszybciej reagował Polak w polu karnym.
Do Pedriego, Pedri do Balde, świetny pas, Balde, gol! Robert Lewandowski i bramka! Dembele, szmer na Camp Nou, Dembele płasko, jeszcze ruszył Memphis, dobitka, gol, gol! Jest szalenie pazerny na bramki Robert Lewandowski i dzisiaj ma dublet, a być może będzie mógł pokazać.
Romeo kontra Fati, to będą ciekawe pojedynki w tym meczu teraz. Lewandowski, Lewandowski. Robert Lewandowski strzela gol! jeden zero! Robert Lewandowski!
Jeśli czasem mówimy o napastnikach, że robią coś z niczego, to czegoś takiego dokonał tutaj właśnie.
Jeszcze jedna piłka w szesnastce do Lewandowskiego, gol! Robert Lewandowski!
Jeszcze.
Jedno dośrodkowanie, Lewandowski! Tak jest! Robert wrócił!
Teraz jest złamany schemat Jordi Alba w polu karnym. Lewandowski! jeden do zera, trzydziesta pierwsza minuta. Robert Lewandowski.
Ale jak znakomicie zachował się Robert
szesnasty metr. Robert Lewandowski. Lewandowski!
dwa do zera! Ależ to zmieścił Robert Lewandowski!
Nie zostawia się tyle miejsca lewemu.
Ousmane Dembele, lewa noga, Lewandowski, Lewandowski gol! trzy zero! Robert Lewandowski!
No, tym razem miał przy sobie De Marcosa. I ograł go.
Coraz bliżej pole karne, dobre zagranie! Lewandowski! Robert Lewandowski! On jest fenomenalnie, fenomenalny!
Jak trwoga do Delowego, on dzisiaj ratuje F C Barcelonę.